No to zaczynamy. Na rozpoczynającym serię karnych ciąży odpowiedzialność, żeby dać kolegom spokój. I jest! Piłka w siatce. Wykorzystał to.
Nie pomylił się, uderzył pewnie.
Gol, proszę Państwa! Bramkarz pokonany.
Bardzo pewnie wykonał ten rzut karny.
Trafia!
Rzut karny to nigdy nie jest gwarancja bramki. Trzeba go jeszcze wykorzystać.
Tak jest! Weszło, nie dał bramkarzowi szans.
Najważniejsze to nie ulec presji.
I broni ten strzał! Co za parada!
Widocznie lepiej wytrzymuje tę próbę nerwów.
Nie ma! Strzał niecelny.
Zasada numer 1. Strzelamy w światło bramki.
Jest bramka, pewnie zamienia karnego na gola.
Nie pomylił się.
Niestety, poprzeczka, niewykorzystany karny.
Konsekwencje poniesie cała drużyna.
Jedno kopnięcie piłki od zwycięstwa. Jeśli trafi, będzie bohaterem. Gol! Jedenastka wykorzystana.
To zawsze próba nerwów. Tym razem została zdana. Zawsze się powtarza, że rzuty karne to loteria i tak było tym razem. Jeśli stoisz na bramce, musisz wybrać, w którą stronę się rzucisz. Tutaj widzimy mylną decyzję i piłka ląduje w siatce.